Historia o pewnym, o pewnym człowieku, który się wzniósł. Jeżeli takie filmy Wam się podobają, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, czyli łapeczki w górę. Dzisiaj niech wbijcie dziesięć łapeczek w górę. Wtedy będzie następny odcinek z tej oto serii. Witam Was w serii Historie Roberta. Wszystkie, ym, wszystkie linki do moich social mediów y, są w opisie tego filmu, więc oczywiście, więc oczywiście tam wpadajcie. Subskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, żeby Was nic nie ominęło. I lecimy. Cześć, witajcie. Słuchajcie, jesteśmy w menu Minecrafta. A to dlatego, że dziś gramy na single player, bo dzisiaj wkracza od nowa Minecraft Survival, z czego pewnie bardzo będziecie zadowoleni. Więc jeżeli chcecie więcej tego, to zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, który jest na dole, razem z dzwoneczkiem, bo jak przegapicie, to nie będzie następnych filmów. Oj, nie, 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 nie będzie. A więc słuchajcie, wchodzimy oczywiście w single player. Mam nawet tutaj mało światów, mam tutaj, yy, jesteśmy teraz na wersji jeden szesnaście cztery. To też się zmieniło. Ale jest teraz nowa wersja jeden szesnaście pięć. Więc słuchajcie, Create New World robimy. Słuchajcie, tworzymy nowy świat. Jak go nazwać? Jeszcze nie wiem. Ale na pewno go nazwiemy mm, nowy survival z Robertem. Robertem. Tak oto się nazywa mój nowy świat. Nowy survival z Robertem. Myślę, że będzie pasować. Więc słuchajcie, mamy to wszystko. Jeżeli chcecie na przykład następny odcinek z jakimś tekstur packiem, resource packiem, to zostawcie też łapeczkę w górę i to napiszcie w komentarzach. Ja na pewno wysłucham. Dobra, słuchajcie, tworzymy nowy świat. Tworzy się właśnie nowiuteńki świat Minecraft Survival. Nie mogę się już tego doczekać. A więc słuchajcie, widać wszystko na pewno, bo ja nie wiem.
Czy tak wszyściuteńko widać? Mamy nowy monitor. Słuchajcie, widać? Napiszcie teraz. Dajcie łapeczkę w górę, dobra. Kurde, bo mi spada to. Dobra. Tak może być. Dobra, to jest jakaś trawa w ogóle. No dobra, słuchajcie. Mamy już wioskę. Ty, jakie mam szczęście. Mamy wiochę. Na sam start mamy już wioskę. Króweczki, wszystko. Super. Bo teraz, słuchajcie, gram na czystym Minecrafcie, bez żadnych tekstur paków, Optifine'ów. Słuchajcie, czysty Minecraft. Mamy tutaj Iron Golema. Ale dobra, najpierw oczywiście będziemy musieli drewno sobie mm, naszykować, bo bez drewna w Minecrafcie to nie przetrwamy, nie przetrwamy. I słuchajcie, w ogóle będziemy tutaj też robić farmę jakąś pewnie. Nie wiem. Dobra, słuchajcie. Niszczymy tutaj. O, mamy już sadzonkę, aż dwie sadzonki, dobra. Pierwsze co to musimy oczywiście zniszczyć całe drewno. Czy teraz będziecie widać? Widzieć? Czy... Bo ja nie wiem. Słuchajcie, mam taki problem, nie wiem. Napiszcie teraz. Dobra. Już serio straciłem gru- głód? Na sprincie nie biegłem. Dziwne to. Dobra, słuchajcie. Mamy już tutaj całe drewno. Dobra, mamy. Tworzymy oczywiście crafting. Tworzymy sobie tutaj sticky. I dobra, słuchajcie, robimy sobie kilof najpierw. Dobra. Kilofik i jakąś siekierkę. Yy, niszczymy oczywiście sobie. I teraz, słuchajcie, sobie idziemy po jakiejś oczywiście stone'a jakiegoś. Yy, teraz widzicie? Czy teraz? <laughs> W ogóle kamerka. Dobra. Czy teraz widzicie? Normalnie wszystko? Bo ja nie wiem. Dobra, gdzie można znaleźć jakiś zwykły stone? Jest tutaj z wioski, a taki zwykły. Yy, nie widzę.
Mamy jeszcze tutaj jakieś fajne drewno, które... Mamy tutaj villagera Stefana. E, hello, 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 hello. Myślę, że mnie Iron Golem nie zaatakuje. <gasps> Nie myślę. Bo chyba w Javie to nie atakuje, ale tam w, w Bedrock Edition to atakuje tak, jak się go uderzy i na Xboxie. Dobra, mamy zwykłego stonika. Yy, bardzo się z tego powodu cieszę. Mamy już Stone Age. Sami widzicie, <clears throat> łapeczka w górę. Dobra, mamy tutaj sobie już, dobra, i za chwilę będziemy też chyba domek jakiś budować. Tylko że jeszcze najpierw właśnie sobie jakiegoś tutaj, yy, też będziemy musieli znaleźć na pewno jak, jak, jakiegoś, yy, jakby to powiedzieć, no kurde, bo mnie to denerwuje ta klawiatura. Matko, po co tata to kupił? Po co? No zobaczcie, no ciągle mi... Nie, słuchajcie, ja nie wiem, czy się ten odcinek w ogóle uda. Ja nie wiem. Dobra, tak chyba powinno... Tak, o, teraz jest dobrze. Powiedzcie, czy mnie widzicie? Już sześć minut, serio? Długi będzie ten filmik. E, dobra, więc sobie najpierw zmienimy tu wszystko. Z tego drewienka będziemy mogli sobie chyba zbudować domek. E, dobra, mm, co teraz? E, e, na pewno teraz potrzebujemy kilof kamienny i mieczek oczywiście. I oczywiście jeszcze no, siekiera. Dobra, tutaj sobie szykujemy wszystko ładnie. Dobra, mamy tutaj wszyściutko. Nowiuteńkie rzeczy. No i słuchajcie, teraz trzeba będzie znaleźć pożywienie. Mamy tutaj już pożywienie. Oczywiście ulubione świnki. Więc chodź tu, świnia. Dobra, mamy świnki już. Jest tu jeszcze jakiś kot. Nie no, jak ty, Oskar, oglądasz, no to ja nie będę zabijał kotków. <laughs> Nie będę. Eee, Okej, okay, będziemy... Chickena. Możemy zabić chickena. Krówkę. My będziemy mieć wtedy skórę. Eee, I jakąś owieczkę, żeby mieć jakieś łóżko. Eee, to też nam będzie potrzebne.
Yy, mamy nawet dużo tutaj, widzę, świnek. Bardzo dużo świnek. Chyba za chwilę mi się głód skończy. Znaczy za chwilę będę bardzo głodny. Więc teraz będzie szybciutko trzeba zrobić jakiś piec, ale potrzebuję do tego więcej cobblestone'a. Już się dzień, już się dzień kończy, więc to dobre nie jest. Słuchajcie, tutaj sobie zrobimy jakąś taką prywatną kopalnię. Za chwilę też sobie wyruszymy po, jakby to powiedzieć. Oczywiście nie będę oszukiwał na X-Rayu, spokojnie, ja nie jestem taki, nie będę nic oszukiwał na X-Rayu. Będziemy znajdywać sobie diamenciki na dwunastej kratce. I też żelazo, bo bez żelaza nie znajdziemy diamentów, więc to jest właśnie problem. A oczywiście ja oszukiwać na, <clears throat> na X-Rayu nie będę. Ja nie jestem oszukista. E, dobra, więc mamy już tutaj crafting i tworzymy piecyk, żeby mm, przypalić sobie jedzonko furnace'a mamy. Dobra, i teraz sobie mm, przy, mm, przy, przypalamy. Jak możemy dać sobie to, przypalamy sobie, czekamy, aż tutaj nam y, to wszystko ładnie y, zejdzie. Słuchajcie, mamy już tutaj dwa upieczone steki, tamte dwa już sobie zjadłem, bo byłem już bardzo głodny i mamy też tutaj steki. Yy, mamy aż trzy nawet, więc to jest bardzo dobre. I nam się tutaj przypala następny. Będziemy mieć dużo jedzonka. I tak gdzieś tam pewnie po drodze też będziemy zabijać jakieś mm, chickeny. Najbardziej to właśnie świnki. Yy, świnki, bo one są... Wow, ale to... Wow! Ty, co, kim ty jesteś? Kartografer. Dobra. Nic fajnego z ciebie, żaden użytek. <laughs> Żaden użytek z ciebie. E, dobra, już nam się to przypala. Pięknie, dobra, mamy. Bierzemy sobie furnace'a i crafting. E, ogólnie tutaj możemy sobie to zmienić. A to, nam, to mi nie będzie potrzebne. Dobra. Mamy już chyba wszystko, co nam jest teraz potrzebne do naszej wycieczki do właśnie kopalni. Będziemy się kopać na dwunastą kratkę, a tak naprawdę na jedenastą. I nasza kopalnia gdzieś będzie tutaj. Tylko że nawet będziemy też potrzebować jakiś oczywiście Łopatę. Yy, I ona może być nawet kamienna, tego najpierw muszę sobie zrobić patyki, bo zapomniałem. Dobra. Jeden i mamy, dobrze. Bierzemy już cobblestone. Niszczymy. I idziemy gdzieś tutaj. O, dobra. Więc tutaj już się kopiemy. I teraz sprawdzamy. Jesteśmy teraz na piętnastej. Nie. Na której my teraz jesteśmy? Kratce? Muszę tu zobaczyć. Yy, gdzie tutaj są kratki, słuchajcie? Chyba tutaj na piętnastej? Nie, to są czanki. Poczekajcie. O, dobra, jestem. Na pięćdziesiątej teraz trzeciej. Dobra, to się kopiemy, słuchajcie. pięćdziesiąta druga, pierwsza. I tak musimy zejść do dwunastej kratki. Mamy tutaj również już, jakby to powiedzieć, wungiel. Więc też nam będzie już exp przychodził. Mamy już drugi level, więc bardzo dobrze. Poprzez właśnie yy, ten cały wungiel mamy dużo expa i możemy sobie go nazbierać, potem handlować z villagerami. Jesteśmy na czterdziestej siódmej kratce bloku, czterdziestym siódmym, więc nam jeszcze przybywa trochę. Mamy już go nawet dużo, dobra. Stwórzmy sobie dużo nawet tych. Dobra. Możemy już tutaj e, to tutaj zabudować. Mamy już tutaj tego potrzebować nie będziemy. E, jesteśmy tu. Gdzie to było? Tutaj. Tutaj się jakby zmniejszamy. czterdziesty czwarty. Dobra, za chwilę będziemy... Widzimy się, jak już będziemy na trzydziestej. Na, jak, na, jak będziemy już na jedenastej kratce. Zbliżamy się, słuchajcie, do tej kratki. czternasta, trzynasta, mamy już redstone. Dwunasta, jedenasta kratka. Jesteśmy na jedenastej kratce, więc możemy zacząć kopać żelazo, znajdywać. Ok, więc tutaj się najpierw kopiemy.
I, i słuchajcie, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Jak to wszystko po prostu <laughs> no, będzie wyglądać. E, już mi się nawet kilof kończy. Muszę sobie zrobić więcej tych kilofów. Ja nie wierzę. Zawsze, zawsze czegoś brak. Zawsze, po prostu zawsze czegoś brak. Damy sobie dużo tu patyczków. Hop. Dobra. Zrobimy sobie ich kilka. Daje będziemy mieć. Przepraszam, mam trochę czkawkę. Zbieramy i słuchajcie, lecimy. Musimy znaleźć, jak już będą diamenty, ale bez żelaza, no to je będzie troszeczkę trudno wykopać. Mm, dobra, kończy mi się już kilof. Mm, musiałem się podrapać. Dobra. No i zniszczył mi się. No i pięknie, dobra, kopiemy dalej. Może coś, słuchajcie, znajdziemy. <gasps> Kejwik, mamy żelazo. Mamy żelazo. Nawet dużo żelaza. Skopiemy go od razu sobie i za chwilę go będziemy przepalać. Mamy tutaj lawę, ale właśnie nie mamy wody, nie ma jak tutaj przejść teraz. Ale sobie nazbieramy teraz żelaza. Wow! Mamy, sze- mamy sześć irona. Pal się, kurde. Gravel, pal się. Dobra. Mamy jakiś tutaj ten? Mamy. Mamy cobblestone'a. Można tutaj teraz bezpiecznie nawet przejść. Hop. O kurde, dobra. Hop i hop. Jeszcze tu. Hop, hop i hop. Mamy, nazbieramy sobie więcej tego żelaza. Jak oczywiście to widzicie, bo jak nie, no to, to nie wejdzie na YouTube. Najpierw to i tak zawsze oglądam, dopiero potem. Mam jeszcze tutaj żelazo. A i dużo tego nawet żelaza. I jesteśmy teraz na y, ciągle jedenastej kratce. Dobra. Musimy tutaj teraz jakoś przejść i się nie spalić w lawie. Dobra, redstone. Pięknie, dobra.
Yy, więc yy, tak, bierzemy sobie furnace'a, kładziemy, yy, dajemy tutaj oczywiście coal i teraz przepalamy jedenaście irona, yy, co myślę, że się nam uda. Widzimy się, jak już to się przepali. Słuchajcie, jeszcze mi się musi jeden przepalić i mamy już cały iron, więc słuchajcie, już nam się przepaliło pięknie, dobra. Bierzemy to i oczywiście mamy tutaj ten, ale tutaj nie będziemy niestety. Już się zacząłem troszeczkę kopać, bo y, tutaj no, y, już tam chciałem się troszeczkę podkopać. Dobra, co możemy stworzyć? Możemy stworzyć u, dużo rzeczy z tego irona. To poczekajcie, weźmiemy sobie od razu żelazny kilof, bo na pewno gdzieś tutaj będą diaksy. Ja, ja przeczuwam, że gdzieś tutaj będą diaksy. Przeczuwam. Co jeszcze możemy wziąć? Mieczyk oczywiście. Mieczyk. Mieczek ironowy. I hełm. Myślę, że to mi pomoże. Patrzcie, <laughs> hi. Oczywiście sobie jeszcze tam troszeczkę więcej tutaj cobblestone'a damy. No i za-, zaczniemy się kopać tutaj, gdzie właśnie się zacząłem kopać. Mam jakby co Fullbrighta. <gasps> Pierwsze diaksy! Normalnie diaksy, patrzcie to! Patrzcie, diaksy! What? Ale mamy szczęście, słuchajcie, mamy pierwsze diaksy! Ja! Dobra, ile? Ile ich jest? Dobra, jeden, dwa, trzy. Dobra. Aj, dobra, mamy tylko pięć diamentów, to i tak bardzo dużo. Dobra, może gdzieś tutaj tropem też będą gdzieś diaksy, nie wiem. Wow, ale mamy szczęście, wow! Dobrze, że się tam zacząłem kopać, bo po prostu mm, byśmy tego nie mogli, byśmy wtedy tego nie mieli. A ja na pewno nie ma, a ja już odinstalowałem X-Raya przed tym odcinkiem, żeby go nie dotykać, więc dlatego nie miałem y, pewności, ale zacząłem się, no i mamy redstone do też tutaj pranków, jak na przykład stworzę tutaj serwer. U, nawet dużo tego. Dobra. E, kopiemy się tu dalej, słuchajcie, bo może gdzieś tutaj będą następne diaksy. E, dobra, mamy żelazo następne, pięknie, na zbrojkę całą będzie. Wow, ile? Ile tego żelaza? Żelazo jest na dwunastej zawsze. A my jesteśmy... O, co ja robię? A my jesteśmy na trzy... Nie, poczekaj, blocks trzynastej, dobra.
Jeszcze tutaj? Wow, jak tego dużo. No dobra. Mm, kopiemy się, słuchajcie, dalej. Chyba już nic, słuchajcie, nie znajdę z tego. Ale chociaż już będziemy mieć diamentowy kilo, więc to się liczy, to się liczy. Jakie się później zrobi. Więc poczekajcie. Wow, dobra. Ja, słuchajcie, muszę kończyć. Za dużo tutaj czasu, więc cześć, słuchajcie. Mamy już pierwsze diamenty, które możemy dać tutaj do łapki. Tak jest, słuchajcie, pierwsze diaksy. Pierwsze diaksy mamy, więc to się, to, to właśnie była moja misja. Jeżeli chcecie więcej, oczywiście zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, który jest tam, czerwony przycisk tam na dole z dzwoneczkiem, a my już się żegnamy i do zobaczenia i żebyście wy też na survivalu mieli tyle diaksów, co ja. Cześć!